Cześć kochane dziewczyny. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, jak to joga twarzy uszczęśliwia miliony. Jakie miliony? Co ta dziewczyna plecie? No plecie, plecie, bo miliardy. O co to chodzi? Słuchajcie, ludzkie życie jest grą zespołową. W naszej skórze są miliardy korzystnych drobnoustrojów, koniecznych do e, pełnego, dobrego funkcjonowania naszej skóry, a więc także dla ich piękna. A joga twarzy, ale ja tutaj myślę o metodzie Yogattractive, czyli o takiej bardzo pełnej metodzie, która jest także pielęgnacją, która obejmuje także masaże i mądrą suplementację. Te miliardy istnień właśnie chce uszczęśliwia. Jak to robi? Zacznijmy sobie od automasażu. Takie nawet krótkie, jakieś pięć minut, trzy minuty, no jak się uda siedem minut automasażu, powoduje doskonałe, głębokie ukrwienie wszystkich warstw cery. Taka cera jest doskonałym domem dla właśnie tych korzystnych, dla tej armii naszych obrońców. Więc co ja robię, jeśli mam te trzy minuty, a nawet nie pięć i nie siedem? Nie chcę, powiedzmy, buzi smarować olejkiem, bo muszę już gdzieś pędzić, nie mogę sobie pozwolić na zabrudzenie włosów, broń Boże, więc wtedy łapię mój roller tutaj galwaniczny, kolczasty, ale zupełnie bezbolesny i roluję szybciuteńko, masuję szyję, masuję szybciutko owal twarzy pod spodem, masuję sobie żuchwę, masuję tak naprawdę całą buzię. Czasem, jeśli się obudzę z lekko podpuchniętymi oczami, pomasuję też porządnie dolną powiekę. Widzicie, kolczaste to to, ale zupełnie bezpieczne. Jeszcze jonizuje skórę, która później przyjmie pielęgnację. Jak tak jestem wymasowana, to już to ukrwienie jest świetne. I potem będzie pora na taką mądrą, mądrą pielęgnację, a potem e, poćwiczymy sobie twarz. Taka mądra pielęgnacja z punktu widzenia tych miliardów polega na tym, że przede wszystkim im nie przeszkadzamy, a musimy sobie uświadamiać, że każdy e, tani, taki często stosowany konserwant e, w naszym kremie powoduje, że nie mogą się rozwijać nie tylko niekorzystne bakterie, ale te dobre też nie. Dlatego trzeba bardzo zwracać uwagę, czym jest konserwowany kosmetyk. Jednym z lepszych konserwantów jest, bo, bo kosmetyk, musimy wiedzieć, że niektóre przynajmniej musimy zakonserwować, bo stałoby się wylęgarnią wręcz niekorzystnych grożdż, drożdży, grzybów, bakterii, no nie ma o tym mowy.
Ale taki kwas hydrooctowy, który na przykład jest w naszym silnym nawilżaczu kwasie hialuronowym, spełnia te warunki, a jak pomieszacie go z naturalnym olejkiem, z olejkami eterycznymi w dłoni, zrobicie z niego krem, to macie taką super bezpieczną pielęgnację. Natomiast wszystko, co jest sztucznie perfumowane, co dla takiego pięknego poślizgu w kremie zawiera mikroplastik, zawiera inne sztuczne substancje, wyrzucamy, dlatego że to dla naszej mikrobioty tak zwanej nie jest dobre. Ćwiczenia twarzy dodatkowo pozwolą nam tę twarz doskonale ukrwić. I tutaj są też takie ćwiczenia, które dosyć szybko pozwolą nam dodatkowo głębiej jeszcze pobudzić nasze mięśnie. Właściwie jak zastosujemy nawet tylko jedno ćwiczenie. To ćwiczenie, które Wam pokażę, nie będzie bardzo łatwe, ale popróbujecie sobie pod lu-, przed lustrem. Nie będzie też specjalnie twarzowe, dlatego że umieścimy język nad górną wargą i będziemy próbować napinać policzki, uśmiechając się. Patrzcie, ćwiczy szyja, czujemy podbródek, czujemy policzki, widzimy, jak pracują. Pracują też dolne powieki i jeśli mamy wątpliwości, czy tutaj nam się nie robią kurze łapki, przytrzymujemy i takim ćwiczonkiem poruszamy prawie że całą twarz. Jeszcze do niego dodajemy dwa, trzy i tak naprawdę zrobione. No jeszcze elementem tej naszej mądrej pielęgnacji jest eliksir dla pięknej cery. To jest taki koktajl, który nie tylko ma bardzo dużo kolagenu w sobie, ale także zawiera e, różne, e, także czynniki przeciwzapalne, takie jak siarka M S M, witaminy, mikroelementy. I jest to też doskonała odżywka dla właśnie tych wyżej wspomnianych miliardów. Taką cudowną odżywką są także kiszonki. Nie zapominajcie proszę o nich, dobrze, żebyście jadły je różnorodnie, nie w wielkich ilościach, żeby nie robić sobie w żołądku, w żołądku rewolucji. Jeśli trudno się Wam je trawi, pamiętajcie, że odrobina takiego namoczonego, podgotowanego kminku pomoże, pomoże je strawić. I no cóż jeszcze, chciałam Wam powiedzieć jeszcze ważną rzecz, jak to jest z tymi ćwiczeniami twarzy i z kolei niekorzystnymi bakteriami, których nie będziemy uszczęśliwiać, a wręcz jeśli je unieszczęśliwimy, to bardziej zadowolone będziemy my. Otóż, jeśli zaciskamy szczęki, a tego nawyku najłatwiej się e, pozbyć na dobre, na zawsze, dzięki ćwiczeniom twarzy, to e, poprzez e, to, że nie będziemy ściskać i powodować takich mikro pęknięć w szkliwie, Nie będziemy też torować drogi bakteriom próchniczym, czyli nasze zęby będą się łatwiej broniły, będą mocniejsze, będą dłużej białe. Także e, zachęcam Was do uczestnictwa na razie w Zoomie, a może wkrótce już spotkamy się w realu na warsztatach. A ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Was, Was, które tak naprawdę stanowicie całość właśnie z mniej więcej oblicza się trzema aż kilogramami tych mikroistnień. Czujcie się dobrze Wy i niech także świetnie czują się one. Do zobaczenia.